Kiedy miałem kilka lat, często odwiedzaliśmy wraz z rodziną naszych dziadków na wsi. I mam takie jedno wspomnienie bardzo mocne, właśnie związane ze studnią, która była w gospodarstwie. Było to miejsce, przy którym faktycznie często można było kogoś spotkać, bo to były czasy, kiedy do gospodarstwa nie była jeszcze doprowadzona woda i trzeba było ją czerpać właśnie ze studni, a woda była potrzebna do wszystkiego, i do posiłku, i, i dla zwierząt. Więc często ktoś obracał korbą, wyciągając kolejne wiadra wody. Ja byłem mały i nie obsługiwałem wprawdzie korby, nie wyciągałem nigdy wiadra, chociaż yy, tata mnie uczył, pokazywał, jak się to robi, ale wiadro czasem było za ciężkie. Ale yy, lubiłem zaglądać do tej studni. Yy, była głęboka i z jednej strony to było pociągające zajrzeć, co tam się kryje daleko, a z drugiej strony to zawsze napawało mnie jakimś przerażeniem, głębokość. Często budził się we mnie strach, żeby tam nie wpaść. Dzisiaj też słyszymy słowo, które zawiera w sobie spotkanie przy studni. Studnia w Biblii to miejsce spotkań, to miejsce miłości. Przy studni jeden z posłańców Izaaka spotyka jego przyszłą żonę. Przy studni Jakub spotyka swoją żonę Rachelę. Mojżesz spotyka przyszłą żonę Seforę. Można powiedzieć, że studnia gromadzi ludzi, którzy szukają miłości w Biblii. I tak jest w tej dzisiejszej Ewangelii, bo ta kobieta z Samarii przyszła szukać miłości przy studni. Miłości, która z jednej strony pociąga, a z drugiej strony jej głębokość i tajemnica czasem bywa przerażająca. Człowiek zaczyna doświadczać prawdziwej miłości, gdy nie jest to już tylko zauroczenie czy zachwyt drugą osobą, ale coraz większe poczucie odpowiedzialności za kogoś ważnego, najważniejszego. Ta kobieta przychodzi do studni, bo mimo tego, że, jak słyszeliśmy, miała już pięciu mężów, a ten, którego ma, nie jest jej mężem, mimo tego, że tak wiele, można powiedzieć, po ludzku doświadczyła bliskości z drugim człowiekiem, to ciągle szuka i ciągle pragnie, bo był jakiś fałsz tej miłości.
Pewnie to jest też doświadczenie dzisiaj wielu młodych ludzi, starszych pewnie też, że mamy obok siebie ludzi, których mówimy, że kochamy, a jednocześnie wiemy, że bliskość jest jakaś pozorna, bo bardzo łatwo jest zbudować relację fizyczną opartą na fizycznej bliskości, a szalenie trudno jest zbudować relację, gdzie bliskość będzie na poziomie ducha, na poziomie serca. I takiej relacji szukała ta kobieta przy studni, wstydząc się jednocześnie swojego pragnienia. Przyszła, jak słyszymy w opisie ewangelicznym, do studni koło godziny szóstej, czyli koło godziny dwunastej, wedle naszej rachuby czasu. W samo południe wtedy nikt nie wychodził z domu, było zbyt gorąco. Ona przychodzi do studni, bo nie chce tam nikogo spotkać. To jest paradoks tego pragnienia miłości. Pragnienia, które zawstydza ją i które często zawstydza nas. Wstydzimy się o swoim pragnieniu miłości mówić, zwłaszcza gdy doświadczamy samotności. Zwłaszcza gdy wydaje nam się, że obok nas nikogo nie ma. Nie chcemy się do tego przyznać. Nie chcemy mówić, że nam drugiego człowieka brakuje, że potrzebujemy kochać. Ale Bóg zna nasze pragnienia i dlatego przy tej studni kobieta spotyka Jezusa, który mówi do niej i zapewnia, że jest w stanie jej pragnienie zaspokoić. Ciekawy jest ten motyw pięciu mężów. W historii biblijnej Samaria to był część Izraela, część Palestyny, która dosyć szybko odpadła od całego królestwa już w ósmym wieku. Później, gdy po powrocie z wygnania Samarytanie wrócili na swoje ziemię, niestety ich przynależność do Boga była zmącona obcymi kultami, oddawaniem czci obcym bogom, bałwochwalstwu. I wiemy z zapisów Starego Testamentu, że tych bogów, których czcili, było właśnie dokładnie pięciu. Pięć bóstw, z którymi lud Samarii zbratał się, którym oddawał część, będąc na wygnaniu, a później z pewnością wielu jeszcze po powrocie żywiło do nich sympatię i modliło się do nich.
Dlatego tych pięciu mężów z dzisiejszej Ewangelii to jest symbol bałwochwalstwa, symbol szukania Boga tam, gdzie Go nie ma. I pewnie nam łatwo byłoby pięciu mężów, pięciu obcych bogów wyliczyć, rzeczy, przedmiotów, którym oddajemy cześć, licząc, że zaspokoją nasze pragnienia, także pragnienie miłości. I jednocześnie wiemy, że te rzeczy, przedmioty, ale czasem też relacje nie są w stanie tego pragnienia zaspokoić. Potrzebują oczyszczenia, ale brakuje nam odwagi, by zostawić ostatecznie swój dzban przy studni, tak jak zrobiła to Samarytanka, już więcej do tej studni nie wrócić. Spróbujmy dzisiaj zmierzyć się z tym słowem, słowem o miłości, o jej pragnieniu i o pragnieniu, które jest mącone przez fałszywe miłości, przez fałszywych bogów. Spróbujmy dzisiaj, w czasie tej Eucharystii, złożyć Bogu ślub, odrzucić to, co jest fałszem w naszym życiu, co jest fałszywą miłością naszego życia i prosić o miłość prawdziwą, która bierze początek z miłości Boga.